Jeśli ktoś e, będzie miał doskonałe kompetencje, a zaprezentuje się niechlujnie, z drugiej strony będzie osoba, która będzie miała dokładnie te same kompetencje, będzie wyglądała elegancko, adekwatnie do sytuacji, no to której osobie powierzymy tę pracę? Oczywiście tej drugiej. Jak wiele badań wskazuje, oceniani jesteśmy przez pryzmat tych pierwszych trzech sekund, prawda? Gdzie tak naprawdę wtedy możemy wiele zyskać, ale też możemy stracić.
Zapraszam na rozmowę z Karoliną Żukowską. Rozmawiamy o profesjonalnym wizerunku oraz dress codzie w pracy. I nie bez powodu rozmawiam właśnie z Karoliną, ponieważ ma doświadczenie w H R-ze, jest wizażystką oraz też pracowała w liniach lotniczych jako stewardesa. A więc kto jak nie Karolina doskonale wie, na czym polega dress code. Zapraszam serdecznie. Cześć Karolina.
Cześć Julia.
Witam Cię serdecznie. Bardzo, bardzo się cieszę, że dzisiaj jesteś, ponieważ mamy no, niesamowicie piękny temat. A wiem też i zresztą sama tego doświadczyłam, że jesteś no po prostu najlepszą ekspertką od budowania wizerunku profesjonalnego. E, także,
Bardzo miło mi to słyszeć. Dziękuję bardzo za te miłe słowa.
także super, że się zgodziłaś, ale też wiem, że w Twoim doświadczeniu są właśnie no, takie bardzo ciekawe prace i jedną z tych prac jest bycie stewardessą, tak? Czy możesz też powiedzieć, jak właśnie od kuchni wyglądało tam budowanie wizerunku?
Jeśli chodzi o, o wizerunek stewardessy, on jest ściśle określony. W ogóle całe procedury dotyczące, bo to wszystko się sprowadzało do procedur dotyczących mojego wizerunku, były spisane w takiej książce, która nazywała się nieco staroświecko Podręcznik dyscypliny mundurowej.
Wow!
Tam było określone wszystko. Od, od wysokości obcasa po kolor i długość moich paznokci. No oczywiście również makijaż był ściśle określony i teraz mi się przypomniała taka historia, kiedy miałam lot z pewną szefową pokładu, która zwróciła mi uwagę, że mam bardzo ładny makijaż, ale w nie tych kolorach, jakie są w podręczniku dyscypliny mundurowej i że kolejnego dnia mam mieć inny makijaż, ponieważ on się nie wpisuje w te standardy.
Niesamowicie, czyli tam faktycznie na co dzień musiałaś pilnować standardów co do po prostu każdego szczegółu.
Dokładnie tak. Sukienka bądź spódnica musiała być o określonej długości, wszystko musiało być wyprasowane, wypastowane, wszystko musiało być, no, igiełka po prostu.
I wydaje się, że jest to pewnego rodzaju skrajność, tak? Dbanie o wizerunek aż w taki sposób. Z drugiej strony teraz też no, jesteśmy w takiej sytuacji, kiedy jednak ten wizerunek często no, nie jest aż tak ważny i priorytetyzowany, tak? A zwłaszcza wśród młodych osób jest pewnego rodzaju opór. I powiedz, E, Twoim zdaniem, e, gdzie jest ten balans?
No ten balans ciężko jest tak naprawdę znaleźć, bo z jednej strony wymagany jest od nas wizerunek właśnie profesjonalisty, to żebyśmy swoim wyglądem reprezentowali wartości firmy i e, szczególnie kiedy mamy do czynienia z klientem, to żebyśmy e, wyglądali przede wszystkim schludnie, natomiast z drugiej strony barykady są młodzi ludzie, którzy mają ochotę wyrażać siebie, chcą wy-, ubierać się wygodnie, luźno, no i wtedy warto pamiętać, że my, wykonując dany zawód, wcielamy się w rolę, jesteśmy swego rodzaju aktorami i powinniśmy przyjmować tę rolę, jaka jest od nas oczekiwana. E, jeżeli chodzi o wyrażanie siebie, warto tę sferę zostawić, tę, tę część w tej sferze prywatnej. Wtedy powinniśmy wyrażać siebie, a jeżeli na przykład wykonujemy jakieś zawody, które wymagają od nas właśnie kontaktu z klientem, to warto jest zadbać o schludny wygro-, wygląd, e, bo jak wiele badań wskazuje, e, oceniani jesteśmy przez pryzmat tych pierwszych trzech sekund, prawda? Gdzie tak naprawdę wtedy możemy wiele zyskać, ale też możemy stracić, jeśli nadmiernie będziemy chcieli eksponować naszą indywidualność.
A jeśli właśnie popatrzymy jeszcze na perspektywę organizacji, e, a zwłaszcza na perspektywę też H R-owców, ponieważ nie wiem, czy widziałaś, ale są w internecie pewnego rodzaju filmiki, w których no, H R-owcy zwracają uwagę na wygląd, tak, na wizerunek do swoich zespołów i w odpowiedzi no, jest pewnego rodzaju bunt. I według Ciebie, jak w ogóle tą całą komunikację i narrację przeprowadzić w sposób skuteczny i nie wpaść w żadną ze skrajności?
No i tu jest właśnie, e, takie, przychodzi mi na myśl bardzo proste rozwiązanie. Wystarczy po prostu w odpowiedni, em, w odpowiedni sposób już na etapie rozmowy rekrutacyjnej zakomunikować kandydatowi, że w danej organizacji mamy ściśle określony de-, dress code. Wcale nie zna-, nie oznacza to, że musimy przychodzić w garniturach, marynarkach, ale są, e, pewne, e, powiedzmy, rodzaje outfitów, które nie są dozwolone, które powinniśmy zostawić właśnie w domu i do pracy powinniśmy przychodzić w określony, ubrani w określony sposób. E, moim zdaniem niedop-, niedopuszczane są, e, jakieś takie niechlujne, niechlujne stroje, które, e, sprawiają, że my od-, jesteśmy odbierani tak w taki sposób dosyć negatywny przez osoby, które, e, próbują nam powierzyć na przykład swoje zdrowie, e, swoje bezpieczeństwo czy sw-, czy swoje pieniądze.
A czy Ty uważasz, że zasady mogą się różnić w zależności od tego, jaką rolę dana osoba pełni w organizacji, czy jesteś bardziej za jakieś jednolite standardy?
No tak naprawdę to zależy. To takie naj-, naj-, najłatwiejsza odpowiedź, jaka przychodzi mi do głowy, bo z jednej strony, jeżeli mamy kontakt z klientem, no to wiadomo, że dobrze jest, e, wyglądać dobrze, schludnie, żeby ten klient oceniał, firmę i, i nas e, przez pryzmat e, naszego zaangażowania w nasz, w nasz wygląd. Jednak jeżeli są jakieś organizacje, w których e, są pracownicy, którzy nie, nie, nie mają kli- bezpośredniego kli- kontaktu z klientem, myślę, że w takich sytuacjach można delikatnie odpuścić tym osobom e, te, form- te formalne stroje. Natomiast jeżeli chodzi o taki ogólny mój pogląd, to uważam, że jednak te zasady powinny być w miarę jednolite dla wszystkich.
Powiedz, co myślisz na temat pracy zdalnej i hybrydowej, bo teraz coraz częściej współpracujemy no właśnie w taki sposób. Czy tam też zasady są potrzebne?
Jeżeli pracujemy z domu, to wiadomo, że nasze stroje w domu są zazwyczaj komfortowe, bo w domu zależy nam na komforcie. Jednak kiedy wymagane jest od nas e, połączenie się online i włączenie kamery, no to dobrze jest wyglądać tak, jak wyglądamy na co dzień w pracy, będąc stacjonarnie w biurze.
Właśnie i też zastanawiam się, czy jeszcze na, na etapie rekrutacji warto ten temat poruszyć jeszcze przed rozmową z kandydatem, bo ja Ci powiem, że też mam e, duże doświadczenie, jeśli chodzi o rekrutację, no i głównie to są rekrutacje jeszcze wiecie, z kilka lat temu, e, lektorów. I u nas lektorzy pracują zdalnie i nieraz miałam taką sytuację, że lektor przychodził na spotkanie rekrutacyjne w piżamie, e, zupełnie e, w niedopasowanym też e, wyglądzie, e, miał jakieś e, no, takie specyficzne środowisko, tak, w którym się znajdował. Więc według Ciebie, czy ta komunikacja może e, nastąpić jeszcze przed takim spotkaniem?
Wydaje mi się, że takie jasne określenie zasad jest bardzo pomocne dla osób, które ubiegają się o stanowisko, bo one wtedy wiedzą, na czym stoją. No a sama powiedz mi, jak odbierałaś takich ludzi, którzy mieli kompetencje, ale jednak ten ich strój przeczył temu. Jak ich odbierałaś?
No, zdecydowanie mieli um, gorszy odbiór, tak? Odbierałam te osoby mniej profesjonalnie, a zwłaszcza, że ta praca, którą mogłam im zaoferować, polegała na jednak kontakcie z klientem jeden na jeden i ten kontakt miał być przez wideo z włączoną kamerą, więc to jest coś, na co bym zwracała uwagę.
No tak.
Oczywiście zastanawiam się, czy było to z mojej strony, powiedzmy, fair, żeby zwracać na to uwagę, zanim tego nie zakomunikowałam, tak, więc tego nie wiem, ale zdecydowanie to miało znaczenie.
No ale to są takie zasady etykiety, które są powszechnie w teorii, powinny być powszechnie znane, prawda? I my z góry zakładamy, że to jest oczywiste, że ktoś ubierze się ładnie na rozmowę rekrutacyjną, ładnie. Schludnie, bo te ładnie to jest oczywiście bardzo pojęcie względne, ale schludnie zaprezentuje swoim wyglądem e, jak najwyższe kompetencje. I też jeszcze warto pamiętać o tym, że jest taka silna korelacja pomiędzy wizerunkiem a kompetencjami, a przynajmniej w odbiorze tego, bo jeśli ktoś e, będzie miał doskonałe, doskonałe kompetencje, a zaprezentuje się niechlujnie, będzie w jakimś powyciąganym dresie, w nieumytych włosach, totalnie bez jakiegokolwiek takiego ogólnego ogarnięcia się tak potocznie nazywanego. Z drugiej strony będzie osoba, która będzie miała dokładnie te same kompetencje, będzie wyglądała Elegancko, adekwatnie do sytuacji, no to której osobie powierzymy tę pracę? Oczywiście tej drugiej. Ten wygląd będzie po prostu przemawiał na korzyść tej osoby i po, będzie nam wtedy łatwiej podjąć decyzję.
Mhm.
Bo będziemy też mieli jeszcze taką, na pewno będziemy mieli jeszcze takie poczucie, że będziemy mogli polegać na tej osobie, ponieważ ona w kontakcie z nami okazuje nam szacunek swoim wyglądem.
Mhm. Pełna zgoda. A porozmawiajmy jeszcze o tym, w jaki sposób możemy mm, zbudować te zasady w organizacji, tak? Czyli z perspektywy zespołu H R-owego, jak w ogóle podejść do tego tematu? Czy uważasz, że warto zacząć od właśnie spisania takich zasad i jeśli tak, to na co w ogóle warto zwracać uwagę?
No, najczęściej wydaje mi się, że w momencie, kiedy musimy zwrócić komuś uwagę, to ta osoba ma, może mieć kontrze odpowiedź, że ale ja tego nie mam nigdzie spisanego. Więc oczywiście spisanie tych zasad jest rzeczą najważniejszą wraz z podpisaniem umowy o pracę bądź kontraktu. Jeżeli mamy takie ściśle określone zasady dotyczące wyglądu, no ta osoba będzie wiedziała, co jest od niej wymagane i wtedy łatwiej będzie egzekwować te, te zasady.
A jeśli chodzi o same zasady, to co uważasz, że, e, zdecydowanie powinno tam się znaleźć?
To wszystko zależy od tego, w, w jakiej organizacji pracujemy. E, wiadomo, że niektóre organizacje, szczególnie te pożytku publicznego, e, są bardziej rygorystyczne, natomiast e, powiedzmy agencje P R-owe lub e, agencje marketingowe, e, te zasady mogą mieć bardziej luźne, wtedy jest też większa swoboda e, tego wyglądu, tak samo wolne zawody, takie jak na przykład mój wizażystka. Ja mogę sobie pozwolić na zdecydowanie więcej e, niż osoba, która właśnie na przykład pracuje w banku. Ale wciąż warto jest wspomnieć o takich prostych e, zasadach dotyczących tego, żeby ten strój był przede wszystkim schludny, wyprasowany, świeży, cały. To są takie bardzo podstawowe rzeczy, ale warto jest o nich wspomnieć, żeby dana osoba miała jasny pogląd na ten temat. Warto również wspomnieć, że otoczenie, jakim, jakim pracujemy, na przykład na pracy zdalnej, też ma znaczenie, szczególnie kiedy łączymy się online i włączamy tą kamerę. Lepiej jest zaprezentować się na tle jakimś jednolitym niż na przykład w łazience. To jest takie banalne, a jednak warto też o tym wspomnieć.
Pełna zgoda. A właśnie jeszcze kontynuując ten wątek związany z pracą, e, zdalną i ogólnie naszą coraz większą obecnością w m-, mediach, w, w internecie, powiedz, czy też, e, em, jako firma warto, żebyśmy mieli zasady co do naszego wizerunku cyfrowego?
To jest bardzo ważne, szczególnie kiedy w, na, w naszych mediach społecznościowych podpisujemy się również firmą, w której pracujemy. Bardzo ważne jest, żebyśmy mieli jasno określone zasady. Na przykład powinno być to określone, że nie możemy wstawiać roznegliżowanych zdjęć, co jest obecnie nie dla wszystkich oczywiste. E, Nasze poglądy polityczne też powinny być w tym momencie nieco e, ciszej wypowiadane, ponieważ my reprezentujemy w social mediach e, firmę. Więc warto jest również o tym wspomnieć.
Jeszcze tak zastanawiam się nad egzekucją, czyli załóżmy, że mamy już te zasady spisane, mamy jakiś kodeks, powiedzmy, dobrych praktyk i to wprowadziliśmy w organizacji.
Mm?
Zakładam, że będziemy mieli i, i nie raz sytuacje, w ramach których no jednak mm, zespół nie będzie chciał tych zasad przestrzegać, bądź też będą po prostu pojawiały się e, sytuacje, w których e, będą przechodzić w inny sposób, tak niż my tego oczekujemy. I teraz jak prowadzić komunikację e, w takich sytuacjach?
Wydaje mi się, że w takich sytuacjach najlepsza jest komunikacja twarzą w twarz i taka szczera rozmowa. Bo też zastanawiałam się, e, dlaczego ludzie buntują się przeciwko zasadom. Często to wynika z tego, że po prostu chcą zwrócić na siebie uwagę i potrzebują tej uwagi. Więc może w momencie, kiedy okażemy o-, uwagę danej osobie, to ona wtedy będzie bardziej skłonna do tego, żeby tych zas-, zasad przestrzegać. No nie jest to wykluczone, prawda?
Czyli mówisz o tym, że jednak zwracać na to uwagę i nie zamiatać, powiedzmy, pod dywan.
No wiadomo, jeżeli będziemy z-, jeżeli będziemy lekceważyć, e, nieprzestrzeganie norm, no to wówczas te normy przestaną w jakikolwiek sposób obowiązywać, więc lepiej jest, e, zwracać uwagę bezpośrednio danej osobie, mm, na pewno nie na forum publicznym, a jednak taka szczera rozmowa z osobą, która, e, buntuje się przeciwko tym zmianom, może wiele wnieść.
Wiem, że też niektóre organizacje wdrażają takie bardziej hybrydowe podejście, czyli wprowadzają zasady, które polegają na tym, że powiedzmy w większości e, przypadków ubieramy się w taki sposób, ale są jakieś casual Fridays e, i albo jeszcze inne dni, kiedy jednak możemy sobie pozwolić na więcej luzu. Co właśnie o tym myślisz?
To jest świetny pomysł, e, bo wtedy w ten piątek, na przykład jeżeli to jest Casual Friday, no to w ten piątek dana osoba, która ma silną potrzebę wyrażenia siebie, może siebie wyrazić, może przyjść do pracy w taki sposób, w jaki lubi b-, się ubierać na co dzień, a jednak te pozostałe dni jej wizerunek jest spójny z zasadami w or-, panującymi w organizacji.
Ja jeszcze też zastanawiam się nad mm, komunikacją, bo wiem, że jako H R możemy być postrzegani jako właśnie nienowocześni, jako ludzie, którzy no, robią zasady dla zasad. I czy masz też jakąś wskazówkę dla nas, jak możemy mm, uargumentować, tak, wprowadzenie dress code'u bądź właśnie takiego rodzaju zasad dla naszych zespołów, żeby nie mieli poczucie, że to jest, no nie wiem, głupi pomysł, dokładnie.
Po nic. Wydaje mi się, że warto jest wspomnieć o tym, że mamy kontakt z klientem, jeżeli oczywiście jest to organizacja, która zajmuje się obsługą klienta, no i jednak, e, powinniśmy mieć spójny wizerunek, żeby ci klienci postrzegali nas jako profesjonalistów. I taki argument moim zdaniem jest najbardziej, e, silnym i przekonującym.
To jeszcze takie ostatnie pytanie na koniec.
Mm?
Um, Powiedz już bardziej nie z perspektywy organizacji, tylko z perspektywy em, ludzi, tak, którzy przychodzą do, do różnego rodzaju e, organizacji, na co Ty po prostu polecasz zwracać uwagę na co dzień i jak ja osobiście tak mogę zadbać o swój wizerunek, m, tak żeby był faktycznie profesjonalny?
Przede wszystkim warto jest pamiętać, że minimalizm jest najlepszym rozwiązaniem na każdy problem. Czasami mniej znaczy więcej i też w momencie, kiedy nie wiemy, jak się ubrać, to takie najprostsze, klasyczne ubrania e, sprawdzą nam się najbardziej. Niewyzywający makijaż, schludnie związane włosy lub rozpuszczone, ale poczesane, e, wypastowane buty. To są takie podstawy podstaw, o których warto pamiętać i one budują wizerunek profesjonalisty.
Super, dziękuję Ci bardzo za tą rozmowę e, i do zobaczenia.
Ja również dziękuję bardzo.